Kiedy już coś zauważymy świadomie, to nagle zaczynamy to widzieć wszędzie. Zakładamy, że coś się zmieniło na świecie, podczas gdy w rzeczywistości zmieniło się tylko nasze skupienie. Wiele firm potrafi za pomocą tej techniki marketingowej sprzedawać więcej i zwiększać drastycznie swoje wyniki. Bo iluzja częstotliwości wpływa na podejmowanie decyzji poprzez spostrzeżenia i fakty, na których opierają się właśnie nasze decyzje. Na przykład możesz zdecydować się na zakup określonej marki, ponieważ wierzysz, że wszyscy ją kupują, nawet jeśli to przekonanie w rzeczywistości wynika właśnie tylko z iluzji, która powoduje, że ty zauważasz po prostu częściej, że marka pojawia się wokół ciebie. I dzisiaj powiem ci, jak możesz to wykorzystać u siebie, żeby zwiększyć mega swój wynik sprzedażowy. Rafał Szrajnert, zapraszam.
Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone coffee i koniecznie subskrybujcie.
To, co naprawdę się dzieje, to twój umysł szuka produktu, marki, tematu, który jest obecnie gorący w mediach. Patrząc na przykładzie, załóżmy, że interesujesz się zakupem nowego auta. Niech to będzie Mercedes A-klasa. To nagle, jak zaczynasz czytać o tym aucie, zaczynasz je widzieć coraz częściej na ulicy. Albo kupiłeś już jakieś auto, to nagle widzisz, że w sumie to w rzeczywistości tych aut jeździ więcej niż poprzednio. I co, nagle wszyscy kupili te auta i ich pojawiło się na ulicy więcej? Nie, ty po prostu zacząłeś się skupiać na nich częściej. I powodem tutaj jest selektywne nastawienie uwagi. Na przykład jeśli teraz powiem policz wszystkie czerwone rzeczy wokół siebie, to ty je policzysz, ale jak zadam tobie w tej chwili pytanie, a ile jest żółtych rzeczy, to nie będziesz potrafić na to pytanie odpowiedzieć. Ta tendencja do potwierdzania sprawia, że po prostu twój umysł zgadza się z swoją obecną opinią i ignoruje wszystko, co jest jej przeciwne. I tak jak właśnie przed chwilą ty zignorowałeś dziesiątki przedmiotów w innych kolorach, bo po prostu skupiłeś się na jednym tym fragmencie rzeczywistości. Zaraz dojdziemy właśnie do tego, jak możesz to wykorzystać u siebie, ale jeszcze jedna rzecz, żebyś zrozumiał, skąd w ogóle pochodzi ta iluzja częstotliwości. Ona wynika z połączenia dwóch innych zjawisk psychologicznych. Po pierwsze, uwagi selektywnej, która prowadzi nas do zauważania pewnych rzeczy i ignorowania pozostałych, oraz do błędu potwierdzenia, który prowadzi nas do zauważania rzeczy, które wspierają nasze przekonania, nasze hipotezy, ignorując jednocześnie dowody przeciwne. I co się wtedy dzieje w głowie twojego klienta? Hej, to naprawdę świetnie, że jesteś tutaj dzisiaj i oglądasz razem ze mną to wideo. Robimy bardzo fajne community tutaj na kanale, fajną społeczność. Jeśli chcesz otrzymywać, dostawać ode mnie więcej takich filmów w tygodniu, to pamiętaj, że jeśli kanał będzie większy, to ja mogę właśnie więcej takich filmów tworzyć, więc daj like, subskrybuj kanał, udostępnij u siebie na social mediach, bo ja dzięki temu mogę zatrudnić dodatkowe osoby do pomocy przy filmach, czy edytowanie, tworzenie pomysłów, skryptów, bądź rozprzestrzenianie tych wideo. Także fajnie, że jesteś tutaj razem dzisiaj. Pomóż rozwijać kanał, a wracajmy teraz do odcinka. Otóż przyszli klienci, osoby, ja czy ty, rzadko kupujemy coś bardzo drogiego jak mieszkanie czy auto nieoczekiwanie.
Musimy zacząć od zbadania wszystkich możliwych opcji, od oceny tych rozwiązań i zaczynamy wtedy budować tą swoją wizję w naszym umyśle, że posiadamy ten przedmiot, że tam żyjemy. Tak jak chcesz kupić mieszkanie, to wyobrażasz sobie, w jakiej okolicy, jak to wygląda, jaka jest fasada budynku, ułożenie pokoi i tak dalej. Czyli ty zaczynasz w głowie dopiero projektować ten swój finalny obraz. Jeśli mówimy o biznesie, to iluzja częstotliwości może działać oczywiście na twoją korzyść, ponieważ gdy ci potencjalni klienci staną się świadomi twojej marki, to będą podświadomie skłonni właśnie zauważać ją częściej. A dobrze wiesz, że jak coś widzimy częściej, to bardziej to lubimy. W dodatku, jeśli twoi docelowi odbiorcy będą widywać twoje reklamy częściej niż innych, to czy świadomie je widzieć, bo mogą widzieć na przykład tyle samo razy, na przykład dziesięć razy w tygodniu reklamę konkurenta, dziesięć razy twoją, ale jeśli twoją zanotują świadomie częściej, to od razu masz przewagę nad swoimi konkurentami, czyli innymi firmami. I jest jeszcze tutaj jeden plus tego podejścia, bo to wpisuje się w tak zwaną naszą stronniczość wyboru. Po prostu to potwierdza nas i skłania do myślenia, że na początku to było interesujące, ale my widzimy coraz częściej te reklamy, tą firmę, więc oni po prostu stają się coraz sławniejsi. Ich produkt jest coraz bardziej popularny, a ty nie zwiększyłeś częstotliwości wyświetlania reklam. Po prostu twoi odbiorcy zapamiętują je częściej, a w sumie to zwracają częściej na nie po prostu uwagę. A ponieważ nazwa iluzja częstotliwości mówi o iluzji, to ty możesz tą iluzję tworzyć. Już ci mówię, jak to możesz wpleść w swój marketing, żeby mieć ten lepszy wynik finansowy, żeby osoby od ciebie kupowały częściej i żeby skróciła się ta droga zakupowa, ścieżka kupującego. Pierwsze co to stosuj remarketing, retargeting w wielu kanałach. Nie skupiaj się tylko na jednym, na tym głównym, z którego na przykład pozyskujesz zimny ruch, ale remarketing powinien być już omnichannel, czyli tak przysłowiowo musisz być wszędzie, wyskakiwać z tej przysłowiowej lodówki, ale nie bój się, bo to nie zwiększy drastycznie twojego budżetu marketingowego, bo ty po prostu tylko do remarketingu przerzucasz te budżety na inne kanały. Czyli jeśli na przykład generujesz leady na Facebooku, to dodaj remarketing na TikToku, banery googlowskie, to może być YouTube, Instagram bądź inne sieci społecznościowe. I jak dobrze wiesz, bo zakładam, że jeśli oglądasz ten kanał, to znasz się dobrze na marketingu, no to wydatki na ten dół lejka, na B O F U, one nigdy nie są duże, to jest dziesięć, dwadzieścia, może trzydzieści procent całego budżetu. Więc jeśli dorzucisz trochę do tych reklam remarketingowych, retargetingowych, no to jak najbardziej zyskasz fajny wynik zgodnie z tym, o czym dzisiaj rozmawiamy. Punkt drugi.
Gotowy rozwinąć swój biznes z UniqueSEO? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, Unique S E O jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na unique S E O kropka p l i wypełnij formularz.
To bądź konsekwentny, bo osoby zapamiętują ciebie, zwracają na ciebie uwagę, więc ty chcesz, żeby ten twój key visual, żeby ten odbiór, jak oni ciebie widzą, był taki sam w różnych miejscach w internecie, czyli miej taką samą identyfikację na TikToku, na swojej stronie internetowej, na YouTubie, czy gdziekolwiek jesteś w innym miejscu. Nie próbuj mieszać na przykład fontów, mieszać kolorów i tak dalej. Punkt trzeci to musisz być aktywny w miejscach społecznościowych, gdzie są twoi odbiorcy. Oczywiście możesz użyć na przykład do wyszukiwania miejsc SparkToro, możesz użyć grup facebookowych, ale też nie do końca mi o to chodzi. Oczywiście bądź tam, bo jak ludzie widzą twoje reklamy, może są na twojej liście mailowej i tak dalej, i nagle jeszcze widzą ciebie organicznie, że udzielasz się w społeczności, w której oni przebywają, to jest nagle taki efekt wow, on, ona naprawdę zna się na tym, co robi. W dodatku pamiętaj, żeby tam nie sprzedawać na siłę, tylko dawać taki fajny content wiedzy. No ale powiedziałem, że to nie jest wszystko, bo możesz też tworzyć na przykład podcast, kanały na YouTubie. Niekoniecznie swoje, ale u osób, które są tym influencerem u Ciebie w branży. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby napisać krótki pitch na przykład do kogoś, kto prowadzi kanał na YouTubie swojej powiązanej branży. Oczywiście nie do bezpośredniego konkurenta, ale może z nim nagrać podcast czy wywiad. I najczęściej powiem Ci, że takie osoby zawsze się zgadzają. Możesz też na przykład zrobić webinarium i to jest świetna metoda, bo my też to robiliśmy u kilku klientów. Robisz webinar z osobami od Ciebie z niszy, tylko nie z bezpośrednimi konkurentami, ale są to ciekawe osoby i wszyscy promujecie to wydarzenie. I wyobraź sobie, możesz Ty na przykład stworzyć webinar samemu, promujesz je na swojej liście mailowej, ale możesz też zaprosić pięciu czy dziesięciu ekspertów, zrobić taki summit, który będzie trwał dwie, trzy, cztery godzinki i nagle te pięć, dziesięć osób wszyscy to promują po swojej liście. Więc zobacz, jaką masz od razu większą ekspozycję. I jeszcze jest jedna metoda, na przykład możesz robić crossy za pomocą newslettera, tak jak na przykład jeśli nie jesteś bezpośrednią konkurencją u nas, no to my moglibyśmy w naszym newsletterze zawrzeć Ciebie, może wywiad z Tobą, podlinkować materiał z Twojej strony. I tak samo możesz zrobić gdzieś w innej branży za pomocą newsletterów od osób, które u Ciebie mają zbudowane listy mailowe. Że podsumujmy ten odcinek, im bardziej osoby Ciebie zapamiętają, zwrócą na Ciebie uwagę, to będą też częściej notować te reklamy bądź Twoją prezencję online. Dzięki temu pomyślą, że Ty nie tylko jesteś interesujący, ale cały czas rośniesz, bo jesteś wszędzie. Więc iluzja częstotliwości to doskonała technika, żeby stworzyć autorytet i żeby udowodnić, że jesteś częścią swojej społeczności. Można na Tobie polegać, można od Ciebie w efekcie kupować. Wszystkiego dobrego Tobie życzę, dużo szczęścia, sukcesu i pieniędzy. Rafał Szrajnert.